Warszawa Rembertów i prawdopodobnie wyścig pociągów, bo mamy pociąg dalekobieżny z podanym S dwa oraz...
Oraz osobowy S dwa. To jest pośpiech.
No i pięknie.
Mi się wyda... Nie no, Pendolino nie będzie. Tak zwanego dziobaka.
To się nazywa właśnie dziobak. Nie wiem dlaczego zdaje mi się, że to będzie albo dziewiątka, albo Gryfin.
No to też się to... Nie, to jest spalinowe.
Czy to jest gama, którą R P jeden Gamy z Czechowiczem dzisiejszym?
Gama, gama! R P jeden gama. Haha. Fajnie by było.
Fajnie by było. Czy zobaczy nas? zero zero osiem! Czyli to, co już dzisiaj nagrałem.
O, wjeżdżam! A to taki wczoraj widziałem, ty! A łączą składy.
A, czterdzieści pięć W, łączenie składów. No dobra.
No to se poczekamy. E, ja ci mówię, co jedzie? To jest bardzo... Ale wiem, że jest dwa, ale im mówię. Nie, tego nagrywam, wiesz?
Ja wiem, babciu.
Kadry.